Cześć! Poprzednio nauczyliśmy się uruchamiać aplikację oraz tworzyć zmienne. To co, może dzisiaj prosta losowa gierka w półtorej minuty. Jeśli nie wiesz, o co chodzi, to zapraszam na profil na poprzednie wideo, gdzie piszemy pierwszą aplikację i ogarniamy zmienne. Na początek potrzebujemy sposobu, aby pobrać od użytkownika dane. W tym celu wpisujemy skaner wielką literą, skaner małą literą, znak równości, słówko new, skaner wielką literą, w nawiasach okrągłość system kropka in. Sprawdź, czy po wpisaniu tego do góry pojawiła się dyrektywa import java kropka util kropka scanner ze średnikiem jest niezbędna. No i zwróć uwagę na rozmiar liter, również mają znaczenie. No to dalej, kod, który znamy, int a równa się i tutaj nowość, scanner kropka nextInt i nawiasy okrągłe. Dzięki temu do zmiennej a zostanie przypisany kod wpisany na konsoli. A teraz kolejny kawałek kodu, Ran-, random rand to się równa new random. Tutaj ponownie sprawdź, czy u góry pliku znajduje się import java kropka util kropka random. Musi tam być. W kolejnej linii int b to się równa rand kropka nextInt w nawiasach okrągłych dziesięć. Ten kod oznacza losowanie wartości od zera do dziewięciu i wylosowaną wartość przypiszemy do zmiennej b. No i na sam koniec wydrukujmy wszystko, czyli system out println twoja zmienna plus a, system out println twoja zmien-, twoja wylosowana zmienna plus b. No i finalnie sprawdzenie, czy zmienne są takie same. Jeśli są takie same, to wydrukowanie informacji, że wygrałeś. If a równa się b, system out println wygrałeś. Zauważ, że sprawdzenie, czy zmienne są takie same, odbywa się przy pomocy dwóch znaków równości zamiast jednego. Po uruchomieniu gry podajemy cyfrę, która wydaje nam się być prawidłowa. Jeśli tak jest, zostaje wydrukowane wygrałeś i za to odpowiada ten fragment z ifem. Jeśli nie wygrałeś, są po prostu wydrukowane wartości tych zmiennych. I jak? Spodobało Ci się? Jeśli tak i zamiast półtorej minuty masz półtorej godziny, to zapraszam na stronę j d b kropka mikr kropka u s po znacznie więcej.